Siemacie, na dworzu przestało padać na szczęście. Dzisiaj będę mógł spokojnie ruszyć do pracy. Motywacja. O motywacji chciałem wam pogadać dzisiaj sobie trochę. Do siebie i do was. Jest takie powiedzenie, że ktoś mądry powiedział, nie ma ludzi leniwych, tylko są źle zmotywowani. I ja w to wierzę, uważam, że to jest prawda. Że lenistwo jako takie nie istnieje, że każdy z nas chce coś robić, każdy z nas jest robotny, każdy z nas chce pracować, każdy z nas chce wykonywać jakieś zadania w życiu. Tylko nie zawsze mamy motywację. Ci, którzy mieszkają na ulicy i nic nie robią, tylko wystawiają rękę, daj pan, daj pan, to dlatego, że stracili wszelką motywację. Ale z drugiej strony, jakby nikt im nie dał, to by nie siedzieli na ulicy. Bo musieliby coś zrobić ze swoim życiem, bo każdemu zależy na tym, żeby przeżyć. Jakość naszego przeżycia to już jest indywidualna sprawa. Już jest zależna od każdego z nas. Od miejsca, w jakim się znajdujemy, od traumy, jakie przeżyliśmy, od traumy, jakie są w nas, od naszych doświadczeń, od naszego dzieciństwa, od naszej rodziny. To wszystko zależy od tego, w jakim miejscu się wychowaliśmy i co z tego wyciągnęliśmy. Czy nas to dojebało, czy nas to zbudowało. Ale bez różnicy, w jakim miejscu jesteśmy, każdy z nas chce przeżyć. Każdy z nas ma motywację do życia. No i są różne wskaźniki tej motywacji. Od 0 do 100. Tak jak wczoraj. Ja mam założenie finansowe, które muszę wykonać w danym okresie czasu. Muszę zrobić tyle pracy, żeby móc zarobić odpowiednią ilość pieniędzy, żeby mieć takie pieniądze, jakie mi są potrzebne. No i obliczyłem, że potrzebuję pracować każdego dnia i zarobić minimum 60 funtów, żeby osiągnąć ten cel. No ale pogoda jest jaka jest. I tak jak wczoraj wyjechałem, zrobiłem dwa kursy i byłem tak totalnie przemoczony, że dalej jeździć mi się nie chciało, nie miałem motywacji, nie miałem chęci i zjechałem do domu.
Pogoda była jedną z przyczyn, ale drugą z przyczyn było, że nie miałem odpowiedniej motywacji do tego, żeby w taką pogodę pracować. Więc jak szybko wyjechałem, tak szybko wróciłem. Obserwując moje życie, dokładnie widzę ten mechanizm, jak on działa. Jak się cofnę wstecz, dokładnie widzę, kiedy działałem w 100%, a kiedy w 10%. Na przykład wysiłek atletyczny w moim życiu, siłownia i tak dalej, i tak dalej. Nigdy nie istniała w moim życiu, bo nie widziałem takiej potrzeby. Nie byłem odpowiednio zmotywowany, żeby iść na siłownię. Ale ładnie zbudowany to zawsze chciałem być, oczywiście, tylko że kurwa, żeby sąsiad za mnie poszedł, a ja żebym był zbudowany. Tylko że to tak nie działa. Ale dobiega 50, moje ciało zaczyna tu boleć, tam boleć, tu być sztywne, tam być sztywne i co? I nagle jakiś rok temu zacząłem ćwiczyć. Jeszcze to nie jest siłownia, ale zacząłem ćwiczyć, bo poczułem, że to jest ostatni dzwonek. I koniec. I za chwilę nie będę mógł się, kurde, ruszać i będę tak jak moi rodzice. I będę jak wiele starszych osób, których starość nie jest niczym przyjemnym. Dlatego, że nie mieli motywacji i nie zainwestowali odpowiednio czasu w swoim życiu, żeby móc zadbać o siebie wtedy, kiedy mogli, żeby na starość być giętkim, silnym i zdrowym.
Motywacja jest nam potrzebna do wszystkiego. Bez motywacji, którą był mój syn i chęć pozostania przy życiu, nigdy bym nie przestał pić. Ale że poczułem stratę w postaci matki mojego syna, to nie chciałem poczuć jeszcze straty mojego syna. Nie chciałem poczuć straty życia i nie chciałem poczuć, żeby on stracił mnie. Więc kiedy wylądowałem na detoksie w 2007 i poczułem się dobrze, wtedy pomyślałem sobie i zostałem zmotywowany przez życie. Teraz zaczynam być trzeźwy, przestaję pić. I przestałem. Mamy 2019, a ja nadal nie piję. Mój wyjazd do Anglii też zmotywowałem się odpowiednio, żeby wyjechać do Anglii. Głupotą, ale zmotywowałem się. Wziąłem kredyt, który nie mogłem spłacić i nie mogłem znaleźć odpowiedniej pracy w Polsce, która by mnie pozwoliła utrzymać rodzinę. A że zawsze chciałem przyjechać do Anglii i że bramy Anglii się otworzyły w 2004, to ja w 2005 tutaj przyjechałem. Tylko wtedy nie zdawałem sobie sprawy, że przywiozłem razem z sobą największy mój problem życiowy. Że ten problem ciągnął się za mną bez różnicy, czy ja byłem w Polsce, czy w Anglii, jeden chuj. A czym był ten problem? Mną. Bo ja nigdy nie byłem odpowiednio zmotywowanym, żeby ułożyć swoje życie w taki sposób, żeby to miało sens. Dopiero teraz mam motywację, mam chęci do działania, mam plan i robię coś w tym kierunku.
Bez motywacji nic się nie zmieni. Chęci możesz mieć, oczywiście. Każdy ma chęć być bogatym, każdy ma chęć zmienić sytuację, w której się znajduje, każdy ma chęć na coś tam. Ale jak nie jest odpowiednio zmotywowany, to wszystko zostaje na chęciach. Miałem chęć zostać zawodowym fotografem i w połowie drogi edukacyjnej do tego miejsca przestałem się uczyć. Nie byłem odpowiednio zmotywowany. I chuj. Warto, i to polecam każdemu, warto motywację znaleźć w sobie samym i ją ugruntować. Jestem zmotywowany do tego, żebym zmienił pracę. Jestem zmotywowany do tego, żebym więcej zarabiał. Jestem zmotywowany do tego, żeby zmienić miejsce zamieszkania. Tak jak ja. Mieszkałem w Londynie rok temu, dokładnie dzisiaj rok temu wyjechałem do Bristolu. Bo poczułem zmotywowanie, że muszę coś zmienić, żeby osiągnąć coś więcej. I zmieniłem. Wyjechałem do Bristolu. Moja dziewczyna została w Londynie. Czuję teraz, że jest to dyskomfort dla mnie, utrudnienie, ale czuję też, że to dla mnie bardzo ważna lekcja i że to bardzo ważny krok dla mnie, że wyjechałem do tego Bristolu. Nie musiałem, ale zostałem przez siebie zmotywowany, żeby to zrobić i zrobiłem. Kilka miesięcy w Bristolu straciłem na pracę, która nie była za bardzo produktywna. Była wysiłkowa. Godzinę czasu jechałem na rowerze w jedną stronę. Tam pracowałem 6 godzin fizycznie w DPD na hurtowni. Tam śmigałem z paczkami, aż pot mi leciał. Wracałem na czworaka do domu po 6 godzinach pracy. Z powrotem na rowerze godzinę, czyli razem 8 godzin, a ja zarabiałem 212 funtów. To była strata czasu.
I jeszcze do tego szybko, szybko, nie rób tego, nie rób tamtego, nie słuchaj muzyki, nie sraj w banie i tak dalej. Miałem nad głową gościa, który stał i o małe włos otrzymałby pejcza i trz, trz. A ja kurwa tego nie lubię. Nie mam motywacji do tego, żeby zostać zbiczowanym przez kogoś innego. Jedynym poganiaczem, jakiego uważam w moim życiu, to jestem ja sam. Ja sam mogę sam siebie poganiać i motywować do działania. Dalej, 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 zrób to, zrób to, zrób to. Masz cel, masz motywację, heja, jedziesz. No i od maja zacząłem jeździć, otworzyłem tam swoją małą firmę, zacząłem jeździć na rowerze, zarabiać większe pieniądze. Teraz zarabiam pomiędzy 12 a 15 stówek miesięcznie i się cieszę. I tendencję mam wzrostową. Bardzo dobrze. I mam motywację, żeby do następnego października wyjechać stąd własnym kamperem i rozpocząć kolejny etap mojego życia i mojego działania życiowo-biznesowego. To jest moja motywacja. Życzę Wam jak największej motywacji. Jeżeli potrzebujecie, to motywujcie się i zmieniajcie miejsce, w jakim jesteście, na lepsze, lepsze, lepsze i lepsze, bo tempera non penis non status. Wszystkiego najlepszego, miłego dnia Wam życzę. Udanego dnia.